Trenerka Iga uśmiechnięta, trenerka Iga ma powody do ogromnego zadowolenia po tym sezonie dwa tysiące dwudziestym trzecim dwudziestym czwartym.
Zgadza się, jak najbardziej się cieszę, jak najbardziej był to udany sezon. E, no, zajęłyśmy pierwsze miejsce w Wielkopolsce w kategorii U jedenaście, więc jestem bardzo dumna z e, dziewczyn.
Ten progres widoczny u wielu z twoich podopiecznych.
Tak, jak najbardziej. E, I szczerze przygotowywaliśmy się do tego sezonu od e, początku obozu, więc całe wakacje przepracowane, później cały sezon, e, począwszy od sparingów, jakieś tam turnieje, no i mamy tego efekt.
Ale jesteś jedną z nielicznych trenerek w klubie, dla których to nie jest koniec sezonu.
Tak, teraz w niedzielę gramy jeszcze ostatni turniej w kategorii U jedenaście, e, no ale on już nic nie zmieni. E, Mamy pierwsze miejsce na pewno.
Te najbliższe miesiące, tygodnie, jak to będzie wyglądało teraz po zakończonym już definitywnie sezonie?
E, Do końca roku szkolnego mamy treningi, bo wiadomo, tutaj jest kółko koszykarskie e, w klasie sportowej, więc do czwartku trenujemy. E, Później lekka przerwa i zaczynamy w sierpniu trzy razy w tygodniu treningi. Więc...
Wiesz już, jakie grupy w przyszłym sezonie będziesz prowadziła?
E, Tak, pozostaję przy dziewczynach, skupiam się tylko na dziewczynach. Rocznik teraz e, będzie U dwanaście i U trzynaście.
W takim razie powodzenia i jeszcze większych sukcesów niż w tym sezonie.
Dziękuję bardzo.